Pół godziny później.
Obaj, czy nie?
O, o,
Obaj tak.
Pół godziny później, ale tak będzie to, tak to będzie wyglądało. Jeśli żaden nie chce zginąć, to to jest takie...
no ja wiem. To wtedy nikt nie, nie zdecyduje się za, pierwszy zaatakować, tak, nie?
To, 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 to będzie bardzo nudne.
Za to właśnie stare samurajskie filmy były dobre. Czajenie się pozycją cały czas.
Mm.
A zobaczcie, że są to mięciutkie atrapy, mamy maski, więc dlatego jest też tyle wymian. W momencie, kiedy weźmie się szybsze, bardziej przykre atrapy, to tych wymian jest troszeczkę mniej. Ale z drugiej strony twarde atrapy przekłamują o tyle, że twardą atrapą jesteśmy w stanie odbić kogoś pchnięciem, a nie symulują wejścia noża w głąb ciała.
Nie, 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 oba.
Nie no, same, same wymiany.
Ile jest? Tylko same wymiany, już nie żyjecie parę razy.
Było wymiana.
A
Nie wiem.
wymiana. Kebab właściwie.
Capoeira.
A, łapcie, łapcie.
To była wymiana?
Tak.
Kto komu brodę przytnie.
<laughs> Dwóch brodaczy się.
Dlaczego drwale nie mogą żyć w zgodzie?
A jak idą zamawiać piwo, to pięć piw.
Wymiana. Pamiętajcie też o tym, że jednak to się przeżyć taką wymianę. I dobre spotkanie. Tak.
Chodzicie w dystans śmierci cały czas.
I najważniejsze jest nie oberwać, ważniejsze niż trafić.
No to bym uznał czyste trafienie tutaj.
Nie wyglądało.
Na stronę zielonego, bo rękę zablokował i oddał cięciem. Tam nie było cięcia.
Ale weszło z nadgarstka, wiesz?
Ta? To mi się wydawało inaczej.
Tak, to z mojej perspektywy. Ale ze mnie naprawdę kiepski sędzia. Uważaj sędziem takim? Tak, może powiedzieć.
Cywil broni cywil. Dobra, to coś.
A.